Przed nami weekend pełen atrakcji muzycznych i sportowych w Katowicach. Już 2 sierpnia rozpocznie się trzydniowy OFF Festival, jeden z najważniejszych letnich festiwali muzycznych w Polsce.
Zapraszam wszystkich na tegoroczną edycję OFF Festiwalu, która odbędzie się pomiędzy 2 a 4 sierpnia do Katowic na Dolinę Trzech Stawów. Wystąpią m.in. formacja Suede, Falls, Jarvis Cocker, Zespół Pieśni i Tańca Śląsk, Dezerter i wielu, wielu innych artystów. Blisko 80 koncertów w ciągu 3 dni na 5 scenach.
W niedzielę 4 sierpnia do Katowic zawita drugi etap 76. Tour de Pologne. Najlepsi kolarze z całego świata przejadą z Tarnowskich Gór do stolicy Górnego Śląska, gdzie pokonają jeszcze trzy 19-kilometrowe rundy i powalczą na finiszu przy Spodku.
Katowice są uważane przez kolarzy, że jest to świątynia sprintu, bo tutaj kolarze jadący na ten finisz koło Spodka jadą nawet około 100 km na godzinę. Robimy tę imprezę dla ludzi, bo kolarstwo jest takim sportem, to jest chyba siła kolarstwa, że ona przyjeżdża do ludzi.
Od 4 do 11 sierpnia Katowice staną się areną badmintonowych zmagań dla najlepszych zawodników z całego świata. Mistrzostwa Świata Seniorów w badmintonie będą pierwszą tej rangi imprezą rozgrywaną w naszym kraju.
Ogromna promocja Polski, Śląska i Katowic na świecie. Ponad 1500 uczestników. Jeszcze takiego turnieju nie było na świecie, który miałby tak dużą ilość grających zawodników z ponad 60 krajów.
Wstęp na zawody badmintonowe w Spodku jest bezpłatny. Wszelkie informacje na temat ewentualnych utrudnień w związku z przejazdem Tour de Pologne znaleźć można na stronie Urzędu Miasta oraz na oficjalnym profilu Katowic na Facebooku.